Jestem, widzowie. Musiałem trochę bez głosu, ale tak w ogóle to elo, no siemandero i dzisiaj jest poniedziałkowy odcinek. Poniedziałkowy. Dobra, widzowie, już mało zostało do moich urodzin. A wiecie, co to oznacza? A my dalej nie mamy stu subskrypcji. Jak wy to możecie robić mi? Musimy wbić. Czekajcie, wyciszę tego Anand Gaminga. Oj, ile osób! Gościu tutaj bez niku sobie wjeżdża. Pewnie jakieś postawił jakieś spacje, ale spacje to nie znaki w sumie. Więc jak on to, ej, jak on to zrobił? Jak nie ma niku, to maks niż cztery cyfry. Czy tam litery. Ma, e, no bierz go to. Ninfabi. Ninfa Free Fabi. Ninfa Free Fabi. Ninfa Free Fabi siedem gospodarz. Bierz gotowość. E, no weź gotowość, kurde no. Ja tu nagrywam. O, dobrze. Ja powiedziałem, ja tu nagrywam i gość od razu wziął goto. Co jest? E, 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 mm. Dobra, zakładam gumkę Wojana, bo ona mi daje zawsze szczęście. Znaczy od samego początku myślałem, że mi daje szczęście, bo tak sobie powiedziałem. Gumka daje mi szczęście i zobaczycie, że zaraz tą grę wygram. Bo ta gumka mi da szczęście po prostu. Może nawet kogoś super spanczuję do laserów. Albo do Wojda. Hop. Oj, tak dziewięć dziewięć dziewięć. I co jest? Ja chodzę po głowie. Ej, to chyba serio daje szczęście. Hop. Hop. Nie, nie zamotkuje mnie. Hop. I teraz skoczyłem na blok. I teraz tego gościa prawie zepchnąłem. To mi serio daje szczęście. Hop. Teraz tego dynamitrona zabiłem. Co jest? Teraz tego dynamitrona zabiłem, to serio daje szczęście. Teraz przeniknę. E, nie, nie daje szczęścia. Ale zaraz przeniknę. Nie, nie daje szczęścia. Okłamane. Oszukane się znaczy się. Hop.
Mm, mm, wow! Mówiłem, że ta gumka daje szczęście. Jakoś się uratowałem z tego bez gumki, a zobaczycie grę bez gumki. Nie. Widzicie? Widzicie? Ona daje mi szczęście. Ja dalej ją mam na ręce. Mogę nawet wam potem pokazać z tego shorta. Mogę nagrać, że miałem ją przez cały czas na ręce. Jak mi nie wierzycie. Hop. Ten, co sobie tam medytuje. Hop. Hop. Nawet mnie te kolce prawie nie walnęły. Ta gumka serio daje szczęście, więc polecam na wojanshop kropka p l. Hop, hop. Z tą gumką każdą grę wygracie. Naprawdę, polecam. Wow. Ale jest uniwersalna, niestety. Nawet na mnie się nie mieści. Nawet na moją mamę i na mojego tatę i na moją siostrę. Hop. O kurde. Hop. No, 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 no. O kurde, muszę robić save'a. Ej, ta gumka daje pecha. Teraz zdejmuję gumkę, bo ona bardzo dużo pecha daje. Dorzuca mi tutaj pecha. Dobra, widzowie, na sto subów może zrobię live, a może na tysiąc. Jak dziewiątego lutego nie dobijecie sto tysięcy... Ja pierniczę, jakie sto tysięcy, sto subów, to robię live na tysiąc. A jak dobijecie, robię live na sto. Ej, gdyby z tego chrupiącego ziemniaczka wszystkie osoby, które to obejrzały, by zasubskrybowały. Już bym miał, już bym miał dziesięć tysięcy subskrypcji. Dobra, widzowie, dobijamy sto subskrypcji. To jest moje marzenie. sto subskrypcji robić. Czemu nie ma brązowego przycisku? Nie, dobra. Nie bierze go to. To ja już wolę dołączyć do youtubera. O ile będą szybko dołączali, to nie dołączę. Jedenaste. Pojan Team. Wy lubicie w ogóle Pojana? Napiszcie jaki w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony youtuber. Napiszcie hashtag mango, hashtag mango, hashtag, nie, hashtag mango. Czekajcie widzowie, na chwilę muszę się wyciszyć.
Dobra, widzowie, już jestem. Wow. A mi tutaj szybko bloki poleciały. Pingu mi tutaj trochę dodało. O kurde. Hop. O! Bum. Lubliuca. I aaaa! Dobra, żyję, żyję, żyję. Hop. Hop. Damy kutosita. Nie. Jak on przeniknął? Hop. Nie. Hop. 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 O, ale dobrze to zrobiłem, ale źle, źle, źle. Dobrze. A to jest ten typ bez niku. Jego nick to był but. Co jest? Czekajcie, nie, to się nie sta- to się nie dzieje. Myślałem, że... Dobra. Hop. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Siup. No co robisz? No jak ja ostatnią grę, a ten mnie blokuje. Ten mnie blokuje. Widzicie, jakie to są lu- głupi ludzie? Głupi ludzie normalnie. Pa, widzowie.